Cześć, tutaj GajduSKC i witam Was w piątym odcinku z Borussii Dortmund. Muszę Wam po- przypomnieć o giveawayu, który jest na dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, więc lajkujcie, subskrybujcie, bądźcie aktywni na kanale, trzymajcie kciuki, ja trzymam za Was. W dzisiejszym odcinku będziemy mieć naprawdę kilka ciężkich meczy i nie zagram wszystkich, które, które bym chciał. Bo patrząc w kalendarz mamy Inter, mamy Bayern, Paderborn, mamy Barcelonę i mamy Hertha Berlin. Chciałbym zagrać z Interem, z Bayernem i z Barceloną. Tylko że na przykład z Bayernem na pewno zagram, dlatego że to jest Bayern, będziemy grać o pierwsze miejsce w lidze. I tutaj się zastanawiałem pomiędzy Interem i Barceloną. Ja pierwszy mecz z Barceloną przesymulowałem, więc chyba zagram sobie po prostu z Bayernem i Barceloną. Przesymulujemy z Interem, z Paderborn i z Hertą. A na następny odcinek mamy mecz w Pucharze Niemiec z Hamburgiem, później Fortuna Düsseldorf, Slavię Pragę, Mainz i Red Bull Leipzig. Dobra, jesteśmy już przy symulacji i tak będzie prezentował się nasz skład. Myślę, że to jest naprawdę mocny skład. Brakuje nam tylko Akanjiego, który jest jednym z najlepszych środkowych obrońców w Borussii. Na bramce będzie Bürki, po prawej stronie obrony będzie Hakimi, po lewej będzie Guerreiro, w środku będzie Piszczek z Hummelsem, defensywny pomocnik to Witsel, przed nim będzie Brandt z Reusem, po lewej Thorgan Hazard, po prawej Sancho i z przodu na ataku Haaland. Dajemy się chłopakom rozgrzeć i zobaczymy, jaki będzie wynik za chwilę. Mam nadzieję, że uda nam się wydrzeć zwycięstwo, ale niestety przegrywamy po golach Eriksena i Sancheza i jednym golu Hakimiego. Szkoda, naprawdę szkoda, bo byliśmy w fenomenalnej formie póki co. Okej, jesteśmy właśnie przy rozpoczęciu, można powiedzieć, meczu Borussii z Bayernem, jedenastej kolejce w Bundeslidze. Gramy na wyjeździe w Monachium o pozycję lidera samodzielną. Obydwa zespoły mają po trzydzieści punktów. Następna drużyna, chyba trzecia, tak, trzecia w tabeli ma dwadzieścia cztery, tak mi się wydaje, to jest Wolfsburg, z drużyna, z którą graliśmy w ostatniej kolejce w sumie. Nasi zawodnicy są troszeczkę zmęczeni, ale mam nadzieję, że dadzą z siebie wszystko i uda się wygrać. Tutaj możecie zobaczyć skład Bayernu: na bramce Neuer, przed nimi w sumie uuu, Odriozola na prawej stronie obrony, to jest y, dosyć ciekawe. I Thiago od pierwszej minuty, nie tak jak w, w pucharze, w Superpucharze Niemiec na samym początku sezonu. To jeszcze piłkarze się witają i ja już mogę wam powiedzieć o naszym składzie. Na bramce będzie Bürki, przed nim będzie Hummels z Piszczkiem, po prawej stronie Hakimi, po lewej Schulz, defensywny pomocnik to Witsel, przed nim będzie Brandt i Reus, po lewej stronie Thorgan Hazard, po prawej Sancho i na ataku Haaland.
Lewandowski teraz z dobrą okazją. I Odriozola tutaj, ale jeszcze Thorgan Hazard, Thorgan Hazard, nadal, nadal Thorgan Hazard przy piłce. Strzał, ale Schule broni. Brandt przy piłce, Brandt naciskany przez Müllera. Brandt do Thorgana Hazarda, Thorgan Hazard, Neuer broni. I Witsel, Witsel, nadal przy piłce Witsel. I teraz piłka do Haalanda, Haaland kontra Neuer. Haaland kontra Neuer, Haaland górą. Tam jeszcze zwolniłem i Boateng się zbliżył do mnie. A ja po prostu chciałem, żeby Haaland się skupił na celu, skupił się na, na strzale. W sumie to był chyba Kimmich albo nawet Schule. I myślałem, że Haaland to strzeli na dalszy słupek, ale próbował to zmieścić tuż przy słupku. Hazard wybija do Schulza, Schulz próbuje wrzucić jeszcze Hazard, ale Odriozola dwa razy zablokował piłkę. Koniec pierwszej połowy, prowadzimy jeden zero po golu Haalanda. Jeżeli będziemy w stanie utrzymać ten wynik do końca meczu, to będzie naprawdę świetny wynik dla nas. E, oczywiście walczymy o pozycję lidera. I Reus przy piłce, Reus przy piłce, nadal Reus! Reus ze strzałem, Neuer broni. Lewandowski, Perisic, chyba tam jest spalony, tak mi się wydaje. Tak jest, spalony i mamy szczęście, no bo to by był już pierwszy gol. I kolejny raz do Sancho, dużo miejsca. Haaland, czy dostanie się do tej piłki pierwszy? Nie, Odriozola był pierwszy. I Odriozola z potężnym strzałem. Mamy problem teraz z wyjściem z pola karnego. I kolejny dobry atak Gnabry nad poprzeczką. I teraz Coman, który jest na boisku. Miller, no i jest jeden jeden. Tutaj za bardzo nie miałem nic do powiedzenia. Miller miał strasznie dużo miejsca. No i Björki nawet, nawet się nie ruszył, tylko popatrzył. Thorgan Hazard, Thorgan Hazard. Piłka do Haalanda, Haaland! Jest dwa jeden! Tak jest, tuż po zdobyciu bramki przez Müllera. My atakujemy, pierwszy atak po straceniu bramki. Piłka do Thorgana Hazarda, Thorgan Hazard do Haalanda i Haaland na dłuższy słupek i prowadzimy po raz kolejny dwa jeden w Monachium. Mamy dziesięć minut do końca meczu i mam nadzieję, że nie wypuścimy już tego prowadzenia.
I Coman teraz tylko tą swoją szybkością. Hakimi, piękne wejście. To było bardzo, bardzo ważne wejście. Hakimi, Hakimi, nadal Hakimi, ale Alaba tylko go przesunął i odebrał piłkę. Tak jest, koniec meczu. Po wybiciu Neuera sędzia zagwizdał koniec meczu, więc mamy zwycięstwo, mamy trzy bardzo, bardzo ważne punkty. Będziemy teraz samodzielnymi liderami w Bundeslidze, co bardzo dużo oznacza. To jest drugi raz już w tym sezonie, kiedy pokonaliśmy Bayern, więc naprawdę te, ten potencjał w Borussii jest. Dobra, jesteśmy już przy kolejnym meczu, tym razem jest to mecz u siebie na Signal Iduna Park przeciwko Paderborn. Oni chyba są na dolnych trzech miejscach w strefie spadkowej. My jesteśmy póki co liderami, no i z, szkoda by było, gdybyśmy stracili punkty przeciwko nimi, ale zobaczymy, jaki będzie wynik tego meczu. Ja się dam chłopakom rozgrzać po tym, jak wam powiem, jaki jest skład. Na bramce będzie Bürki, przed nim będzie Piszczek i Zagadou. Wrzuciłem Zagadou do pierwszego składu zamiast Hummelsa, dlatego że po przerwie reprezentacyjnej Hummels dalej był troszeczkę zmęczony, a Zagadou był w ogóle niezmęczony, miał pełny pasek wytrzymałości, więc wpuściłem go do pierwszego składu. Po lewej stronie e, obrony będzie Schulz, po prawej Hakimi, defensywny pomocnik to będzie Witsel, przed nim będzie Brandt i Reus. Po prawej Sancho, po lewej Guerreiro, dlatego że Thorgan Hazard też był troszeczkę zmęczony po przerwie reprezentacyjnej i na ataku będzie Haaland. Czy uda im się wygrać po raz kolejny? Tak jest. cztery zero zwycięstwo u siebie, dwa gole Reusa, jeden Witsela i jeden Haalanda. Jesteśmy już przy piątej kolejce Ligi Mistrzów na Camp Nou w Barcelonie. Tak prezentuje się skład Barcelony, a jeżeli chodzi o nasz skład, na bramce będzie Bürki, przed nim zamiast Hummelsa będzie Emre Can, obok niego będzie Piszczek, po prawej stronie obrony będzie Hakimi, po lewej będzie Schulz, defensywny pomocnik Witsel, przed nim będzie Brandt z Reusem, po prawej stronie pomocy będzie Sancho, po lewej Thorgan Hazard i na ataku Haaland.
Ależ niesamowity strzał. Sergio Busquets był bardzo bliski zdobycia pierwszego gola w tym meczu. Reus do Haalanda. Haaland z okazją, ale Langle pięknie e, opanował tam sytuację. Reus do Brandta. Brandt wypuści chyba Haalanda. Nie, jednak tak nie będzie. To Haaland wypuści Brandta i Brandt z pierwszą okazją. I jest jeden zero dla Borussii Dortmund. Prowadzimy jeden zero na Camp Nou. Barcelona nadal w natarciu. Jeszcze Messi, ale Bürki broni. Reus jest szybszy. Jeszcze teraz Sergi Roberto kontra Reus. Nadal Reus. Reus, ale Ter Stegen pięknie broni. I jeszcze tutaj Reus. Jeszcze Haaland. Haaland z piłką i Ter Stegen broni. Reus teraz dużo miejsca ma Thorgan Hazard. Thorgan Hazard, nadal Thorgan. Nadal, to, nadal Thorgan. Odebrał piłkę samodzielnie. Niepotrzebnie tam wycofałem ją w sumie. Haaland z dystansu zablokowany przez Busquetsa. I to będzie koniec pierwszej połowy. Schulz. Schulz będzie strzał zablokowany przez Piqué. Schulz, jeszcze Reus. Reus, kolejny strzał. Reus z dystansu. Jest dwa zero dla Borussii. Piękny strzał Reusa zza pola karnego. Nawet nie wiedziałem, że to wejdzie, ale no to była już petarda zza pola karnego. Świetny strzał. Brandt pięknie to zrobił. Brandt. Piszczek pięknie. Jest to koniec meczu. Przez ostatnie kilka minut broniliśmy się przed atakiem Barcelony i z czystym kontem wyjeżdżamy z Barcelony. Muszę powiedzieć, że to jest naprawdę fenomenalny wynik i ta formacja na pewno działa przeciwko Barcelonie. Marco Reus, trzy strzały, jedna bramka. Do tego jeszcze bramkę dorzucił Haaland. Brandt, przepraszam, Brandt strzelił pierwszą bramkę, zapomniałem. I drugą bramkę strzelił Reus. Ale dobra, my możemy przejść już do ostatniego meczu z Hertą. Teraz patrząc na sytuację w tabeli w Lidze Mistrzów, my szczerze jesteśmy w najlepszej sytuacji, dlatego że my ostatni mecz będziemy grać ze Slavią Praga, która już nawet nie ma szans na Ligę Europy.
E, więc tak de facto jeżeli wygramy, no to już mamy gwarantowane pierwsze miejsce z grupy. Ale ten mecz, który będzie najciekawszy, to mecz pomiędzy Barceloną i Interem, dlatego że obydwie drużyny mają po osiem punktów i obydwie drużyny mają pięć bramek strzelonych, trzy stracone. Jeżeli chodzi o mecze bezpośrednie pomiędzy nimi, w pierwszym meczu w Barcelonie było zero zero, więc nawet jeżeli będzie wynik jeden jeden w Mediolanie, Barca i tak wyjdzie, dlatego że strzeliła bramkę Interowi na wyjeździe. Inter tego nie zrobił. Na pewno najciekawszy scenariusz byłby, gdyby było zero zero. Wtedy nie wiem, co się stanie, więc możecie mi to wytłumaczyć w komentarzach, co, co by, co by się stało, gdyby też było zero zero. Czy liczyłyby się bezpośrednie mecze pomiędzy innymi drużynami, czy, czy coś innego? No bo jeżeli chodzi o bramki strzelone, mają po pięć i bramki stracone mają po trzy. Dlatego myślę, że to będzie no, dosyć ciekawe. Dobra, jesteśmy już przy ostatnim meczu w tym odcinku, meczu przeciwko Hercie. Będziemy grać na wyjeździe, co troszeczkę mnie zaniepokaja, dlatego że możemy stracić punkty. Jeżeli chodzi o nasz skład, wyszedłem w najmocniejszym składzie, jakim możemy. Na bramce będzie Biurki, po prawej stronie obrony będzie Hakimi, w środku Piszczek z Hummelsem, po lewej Schulz, defensywny pomocnik to Witsel, przed nim będzie Brandt i Reus. Po prawej stronie pomocy będzie Sancho, po lewej Thorgan Hazard i na ataku Haaland. Chłopaki się rozgrzewają i za chwilę zobaczymy, jaki będzie wynik. Wygrywamy cztery jeden, bardzo się z tego cieszę. Reus strzelił bramkę, Brandt, Sancho i Hummels, którego wpuściłem, bo jest w stu procentach wypoczęty. A dla Herthy strzelił Piątek. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie, że byliście ze mną, wspieraliście mnie w meczu z Bayernem i z Barceloną. Udało się wygrać te dwa mecze, w sumie udało się wygrać wszystkie oprócz meczu z Interem, który był dosyć ciężki. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale zawsze jeżeli są mocne drużyny albo na, mniej więcej na takim samym poziomie, to w symulacji zawsze się przegrywa, przynajmniej z mojego doświadczenia tak jest. Mm. I tak jesteśmy pierwsi w tabeli w Lidze Mistrzów, więc nie jest aż tak źle. I jeżeli chodzi o następny odcinek, będzie to na, na pewno odcinek dosyć ciekawy, bo zobaczymy, kto wyjdzie z naszej grupy w Lidze Mistrzów. Jeszcze mam do Was prośbę, jeżeli Wam się podobał ten odcinek, zostawcie lajka, zostawcie też subskrypcję, bądźcie aktywni na kanale. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Cześć!